Kochani, u mnie jest lato i wiem, że u Was chyba też z Waszych wpisów. Ja jadę sobie na rowerek. Po prostu <laughs> nic nie robię, tak? Mam oczywiście pełno rzeczy do zrobienia w domku, ale wiecie co? Jest tak piękna pogoda, że na pewno nie <laughs> będę siedziała w domu. Wybrałam się na rowerek, znowu na przetarcie dróg. Nie wiem, gdzie jadę. <laughs> Po prostu jadę bez celu. Wczoraj tak nakręciłam filmik, pojechałam sobie bez celu. Wylądowałam u męża rodziny. Tam to jest mąż dla nich jest kuzynem, czy jakaś tam woda, nie wiem, po kisielu, nieważne. Tak się zrelaksowałam, zapomniałam, tak jak wam nakręciłam na filmiku, że zapomniałam, że z sąsiadką jestem umówiona. No dzisiaj nie jestem z nikim umówiona. Zupełnie spontan, jadę. Może ktoś czeka na mnie i już mnie przywołuje, ale ja nie mam zielonego pojęcia, gdzie ja się znajdę. Tak? Jadę przed siebie. Także kochani, ja was pozdrawiam. Ciepusiaki. Nie wiem, co wam mam powiedzieć takiego ciekawego, czy jakiś przekaz. Ale jeżeli mi tylko coś przyjdzie do głowy, obiecuję, że się zatrzymam i wam nakręcę. Kocham was bardzo, pozdrawiam was, moje cudaki, kochane, moje cudne serducha wy. Ja wam muszę przypominać, że jesteście tacy cudowni, no bo jesteście. Teraz jak to lato jesteście, jak te kwiaty. Wszystko się budzi, kochani. Wy też. No to buziaczki, ja sobie jadę dalej. Takie całuski wam słodziutkie ślę. I tak was mocno tulę. No i tyle, kochani. Bye, bye.